Ej, a <laughs> przyszła mi do głowy głupia myśl, ale nie wiem, czy ktoś miałby na to psychę. Mógłbym komuś...
Czekaj, ciu, ciu.
Mógłbym wysłać blika, przysięgam, że wyślę tego blika, żeby ktoś poszedł do kasy i powiedział, że chce, e, ha, e, chce samą bułkę od hamburgera.
O.
Ja pójdę do zdrowia. Co chce?
Nie, nie ma problemu, on, bli, on blika puści, a my kupimy bułkę, samą bułkę od hamburgera.
Ale... A to dla mnie blik, to dla mnie blik, ja byłem pierwszy.
No to dawaj.
Ale z telefonem ktoś pójdzie?
Tak. Ja pójdę, wszyscy tam pójdziemy.
No tak, no nie ma problemu.
Człowieku, ja bym kurwa gościa zabił za, za to
<laughs> Nie.
No, no dobra, ale to zmutuje.
Tylko czekajcie, donaty sobie wyciszę.
No, dobra. Ale musimy ją kupić, czy tylko zamówić?
Chuj taki powie to tam.
No, najlepiej jak kupicie. Powiecie, że chcecie po prostu samą,
No.
Nie ma pieniędzy.
samego ha, samą, samą bułkę od hamburgera.
Wyciszy na live'ie?
Tylko nie pokazujcie twarzy tam kasjera czy kasjerki.
A mogę poinformować sprzedawcę.
Ale przestań, przestań.
Twarz, twarz kasjerki czy kasjera nie może być pokazana, wiecie czemu, nie? Bo no, trochę przypał.
No tak, wiadomo, no.
A możemy jej powiedzieć, możemy powiedzieć, że to jest zakład?
I wyślę wam dwadzieścia złotych. Przysięgam. Słucham?
Nie, żaden zakład, idziesz jako normalny klient, ty.
Aha, dobra, jestem normalnym klientem.
Dobra.
Normalny klient, sama bułka i nic więcej. Serio.
Dobra. A on perełkę wali. No tak, on cały czas importuje.
No, moje ulubione piwko.
Czy eksportu, eksportuje.
Ty, ale... Dobra, patera idę. Dawaj mnie nagrywaj.
Ale do...
Ale powiedz, że chcesz cheeseburgera bez tego, bez tego, bez tego, bez tego i bez tego. No tak trzeba powiedzieć, no inaczej ci nie.
Bez, bez, bez tej kasjerki. Kamerka na dół.
Ale nie, ja tam kamerkę na siebie, wiesz? Nawet na siebie po prostu.
Mhm.
Bo żeby nic się nie zjebało.
Dzień dobry.
Dobry.
Dobry. Ja mam specjał, chciałbym zamówić cheeseburgera, ale bez kotleta, bez sera,
Bez ogórka.
bez ogórka, bez... Ile można jeszcze usunąć z niego? I to usunąć wszystko, co się da.
Sama bułka.
Tak, i to bym chciał kupić. Tak. Na miejscu. Tak. Kartą?
sześć dziewięćdziesiąt, ale inflacja te bułki poszła. Jezu. To masakra.
Nie, to paragonik. Dziękuję. I poka paragon.
Dobra, mamy?
Czekaj, jest paragon? Nie, piszę sam cheeseburger. Dobra, teraz ci go pokażemy.
O, za, zaraz zobaczysz.
Jasne, ale ja już przygotuję blika, bo ja wszystko słyszałem. Nawet jak nas rozłączy, to i tak wyślę.
Nie, nie rozłączaj się.
Nie, nie mam zamiaru.
Nie, ale wiesz, no...
Czekamy. Ej, to nie tą bułkę podgrzeją, czy co? <laughs> Kurwa.
No, reklamacja będzie.
Zaraz zobaczymy. Ja sobie nigdy takie jeszcze nie robiłem, więc...
Ja, ja też jestem ciekawy, kurwa. Zajebiście.
Taka jakie
Ale jaja. Dobra. Ej, dobra.
No ja się nie spodziewałem randomowo tego Omegle, a...
Ale... Ale, ale i tak wyślę tą dychę, bo... Kurwa.
Statek do wzięcia.
Bo wszyscy live oglądają. <laughs>
Smacznego?
Jak się wszyscy rozłączymy, będzie miał sto pięćdziesiąt obserwujących.
Blisko zamówienie.
Dobra, jest, idzie zamówienie.
Taki duży chłopak, taką małą bułkę się.
Tak, chłopak było.
Jest!
Pokaż, pokaż! Opening! Wysłałem już dychę!
Tu nie ma, tu nie ma tylko...
Proszę, żebyś potwierdził.
Chociaż super smak.
Ja, ja, ale, ale dobrze podgrzeli? Dobrze podgrzane? Wysłałem. Pod, pro, proszę potwierdź.
Weź tak wysłać to dziesięć minut ten flirta, do roboty nie będę chodził.
Ale legitny? dwadzieścia złotych jest, tak?
Tak.
Nie, no legitny jest.
No scam.
Super.
No i elegancko.
Dobrze. Słuchaj, za dwie stówy, albo do stówy, pokaż tą koleżankę.
Wyzwania dla nas.
Powiem ci tak, za stówy w maku.